Na kanale zostałem zapytany, jaką amunicję kupować i tu od razu mówię, to jest temat rzeka, można byłoby napisać chyba książkę na ten temat. Generalnie podstawowe, takie najlepsze rady to jest to, że amunicja powinna być dobrej jakości. I teraz o co chodzi? Pojawiły się swojego czasu całe serie amunicji powojskowej, czyli wyjętej z magazynów wojskowych, sprawdzonej, scertyfikowanej ponownie przez instytuty odpowiednie. I ta amunicja na rynku europejskim całym krążyła. Taka amunicja jest dużo tańsza. To może być dwa trzy razy nawet tańsza amunicja. Natomiast na co warto zwrócić uwagę? Amunicja wojskowa jest do broni wojskowej i ona nie jest taka, że tak powiem, super delikatna, a czasami zdarza się wręcz y, amunicja, która jest, można powiedzieć, y, twarda, dlatego że stosuje się płaszcze stalowe, platerowane tylko mosiądzem. Czyli mamy płaszcz nie miękki, mosiężny bądź miedziany, tylko stalowy, platerowany cienką warstwą stopu miedzi. I teraz o co chodzi? Jeżeli ktoś ma broń precyzyjną, varmint, karabin snajperski, karabin precyzyjny do strzelania długodystansowego i po prostu lufa w tej broni jest dla niego cenna, to powinien wystrzegać się takiej amunicji. Czyli tego typu amunicja do jakichś treningów odpada zupełnie. Jak to można sprawdzić? Można to sprawdzić zwyczajnie silnym magnesem albo rozbroić taki pocisk jeden, wziąć sam płaszcz, albo dobry, silny magnes powinien złapać tą warstwę stali pod spodem nawet bez oddzielania od reszty pocisku. Taką amunicję najlepiej jest stosować po prostu do broni albo słabszej jakości, albo właśnie do broni wojskowej, bojowej, karabinów po prostu, które są przystosowane do takich rzeczy. Natomiast co jeszcze można powiedzieć o amunicji? Jeżeli amunicja ma spłonki na przykład non-corrosive, tak zwane, czyli te o obniżonej chemicznej aktywności, to dobrze, bo największą jakby chemiczną właśnie, yy, największe chemiczne oddziaływanie na lufę, na powierzchnię lufy wewnętrzną ma spłonka i produkty spalania, a właściwie wybuchu spłonki.
Sam na przykład proch to jest już problem wtórny. Erozja gazodynamiczna, ciśnienie, temperatura owszem, natomiast najbardziej chemicznie agresywne są właśnie pozostałości po spłonce. Także jeżeli mamy możliwość wyboru amunicji, wyboru spłonki w tej amunicji, to te spłonki o obniżonej właśnie aktywności chemicznej yy, resztek na pewno troszeczkę są lepsze pod tym względem szacunku, że tak powiem, do lufy. Co jeszcze? Im silniejszy będzie nabój, czyli większy ładunek prochowy, większa jego prędkość wylotowa, tym będzie wyższe ciśnienie maksymalne. To wpływa też na zużycie lufy, więc jeżeli w dalszym ciągu mówimy o lufie, o broni, o trwałości, to im słabsza amunicja, tym większa żywotność broni. To samo ma się do ciężkiego pocisku. Jeżeli pocisk jest ciężki, to wiadomo, że będzie skok ciśnienia maksymalnego troszkę wyższy i efekt jest generalnie ten sam. Czyli jeżeli mówimy o amunicji w kontekście trwałości broni, to płaszcze, uważać na amunicję powojskową. Spłonki, mniej agresywne chemicznie, lżejsze pociski i wolniejsze. Natomiast jeżeli chodzi o amunicję w ogóle, jaką wybrać do swojej broni, no to teraz jest kwestia taka. Albo mamy broń automatyczną, chcemy, żeby działała niezawodnie. Sprawdzamy amunicję różnych producentów do momentu, aż broń, cała automatyka działa niezawodnie. Może się zdarzyć tak, że niektóre elaboracje będą słabsze, bądź ze względu na ich pokrycie, yy, mówię o pociskach, będą zachowywały się inaczej, będą dawać inny troszeczkę impuls całkowity od ciśnienia i mogą powodować jakieś zacięcia, nawet najprostsze i rzadko zdarzające się, ale mogą. Wtedy po prostu trzeba sobie sprawdzić różnych producentów, aż broń będzie działać zawsze poprawnie. Natomiast jeżeli mówimy o precyzji strzału, to jest historia troszeczkę inna. Tutaj yy, wiadomo, że mamy drgania lufy, takie mniej więcej półksiężycowe, jeśli chodzi już o sam wylot lufy. I zwyczajnie musimy dobrać amunicję w taki sposób, żeby ona opuszczała lufę w momencie wygięcia takiego maksymalnego w górę. I tego nie da się zmierzyć, zbadać, stwierdzić inaczej niż przez strzelanie. Wpływ amunicji jest olbrzymi. Z tej samej lufy ten sam strzelec, stosując amunicję różnych producentów, tego samego dnia strzelając jedną po drugiej serii, może uzyskać skupienie takie, a za chwilę takie. Dlatego jeżeli ktoś ma broń typu karabin, sztucer, warmint i tak dalej, Chce strzelać precyzyjnie, albo przynajmniej na takim poziomie troszeczkę lepszym, powinien pójść do sklepu, jeżeli jest taka możliwość, kupić sobie po pięć sztuk różnych naboi, różnych producentów, czasami też różnej masy, nawet jeśli ten sam producent, i wykonać strzelania testowe. Przy czym pięć mówię dlatego, że jeden strzelić obok tarczy gdzieś tam albo w inną tarczę i z czterech jak najbardziej precyzyjną, powtarzalną serią wyliczyć sobie średni punkt trafienia, skupienie, czyli promień rozrzutu i na tej podstawie określić, która amunicja najlepiej pasuje. Dlaczego z czterech? Statystyki, badania, prawdopodobieństwa i rozrzutu broni dowiodły, że długość serii ma wpływ na to, jaki mamy wynik. Czyli jeżeli strzelimy sto tysięcy razy, to było robione przez symulację, to mamy jakiś tam średni punkt trafienia w konkretnym miejscu i określony jego rozrzut. Strzelając serię po dwa, trzy, cztery, pięć, dziesięć, dwadzieścia strzałów, te wyniki mogą być zakłamane i po prostu y, może się zdarzyć tak, że wybraliśmy trzy strzały, które poszły akurat wszystkie w prawą górną ćwiartkę tarczy, dajmy na to. I dalsze badania, już nie wnikając w szczegóły, wykazały, że generalnie te cztery strzały są najbliższe statystycznie stanowi faktycznemu amunicji. Czyli jeżeli chcemy sobie zrobić test, jaką amunicję kupować do swojej broni, tak jak mówię, pięć naboi różnych producentów, idziemy na strzelnicę, sto metrów, strzelamy. Na podstawie opracowania później wyników sprawdzamy, która najlepiej pasuje do naszej lufy i naprawdę to jest czasami zabieg, który jest warty, można powiedzieć, dobrych kilka tysięcy złotych, bo broń słabsza, ale z dobrze dobraną amunicją będzie strzelać trzy razy lepiej nawet niż dużo, dużo, dużo droższa broń. Osobiście widziałem, osobiście sprawdzałem.
Jeżeli zainteresował Cię film, odwiedź również mój blog, na którym znajdziesz artykuł o tym samym tytule, zawierający znacznie więcej szczegółowych informacji.